Witajcie, czasami jak jeździcie rowerem, no to siłą rzeczy łapiecie kapcia. O metodach, co sobie radzić można z kapciem, pokazałem Wam osobny film o preparatach łatających, wulkanizacyjnych, zaklejających Wasze dziurawe dętki lub opony. Tam pokazałem Wam, jak działa jeden preparat, czyli jak złapiecie kapcia, macie możliwości albo użyć jakiegoś preparata prewencyjnie, czyli zanim złapiecie kapcia, wlać jakieś gęste mleczko do dętki czy opony, w zależności czy jest bezdętkowa czy dętkowa oczywiście. Druga metoda to jest nic innego jak, gdy złapiecie kapcia, zużyć takiego preparatu, który pod ciśnieniem pompuje, jednocześnie łata dętkę, który nie zawsze się sprawdzi. I trzecia metoda, najbardziej taka tradycyjna, ale i najskuteczniejsza i dająca 100% pewności, to jest łatanie dętki. I w tym właśnie filmie pokażę Wam, jak znaleźć dziurę w dętce, jak ją załatać, wszystko krok po kroku. No bo jak złapiecie kapcia, preparaty Was nie uratują, to musicie zdemontować koło, wyjąć dętkę, wyszukać, gdzie jest na nim dziura, następnie załatać tą dziurę i wtedy macie 100% pewność, że wszystko jest w porządku i możecie zamontować ponownie koło do roweru już z naprawioną dętką. Dobra, jak znaleźć dziurę w dętce? Powiem Wam, <laughs> metod jest na to parę, ale prosta metoda, jak jesteście w trasie, to nie macie dostępu do wody. Wtedy musicie mocno, ile się da taką oponę, ile się da taką dętkę napompować i obsłuchiwać, w którym miejscu jest z niej ubytek powietrza, ewentualnie zrobić sobie takie coś, <laughs> zwykłą po prostu pętelkę z paluchów i przeciągać przez nią dętkę, w którym miejscu wyczujecie podmuch powietrza, to wtedy zwrócić tam swoje oko i szukać tej dziury, żeby ją zalepić. Mówię tu o metodach takich partyzanckich, czyli gdzieś w trasie, jak Was takie coś złapie. Natomiast jak jesteście w domu, w garażu, w piwnicy, czy gdziekolwiek macie dostęp do wody, na spokojnie, na luziku, to warto sobie napompować taką dętkę rowerową trochę mocniej <laughs> niż ja mam tutaj kapucia, mocniej ją napompować i następnie zamaczać ją w wodzie, żeby zlokalizować dokładnie jej dziurę. Możecie to <laughs> oczywiście robić w wiadrze, w misce, czy tam w zlewie, jak korek włożycie, to zobaczcie sobie, zanurzacie. Ja robię to jedną ręką, normalnie dwoma na dwóch końcach bym tej misy zanurzał, ale mam aparat w jednej ręce, więc ciężko mi to wykonywać. Tutaj widzę, że się nic nie dzieje, ale wiem, że dziura jest jeszcze tutaj. O, zobaczcie. Jak sobie napompujecie dętkę i wpuścicie ją do wody, to widzicie, że tutaj jest dziura, bo ucieka z niej powietrze z tej dętki, cały czas bąbluje. Tak właśnie wykrywacie w wodzie dziurę w dętce. Czyli po prostu musicie ją zanurzyć, aby zobaczyć, gdzie mocno uciekają bąbelki powietrza. Tam, gdzie one mocno uciekają, czyli ja tutaj widzę, że jest dziura, to sobie wiem, że ta dętka ma w jednym miejscu dziurę, <laughs> bo już ją wcześniej sprawdzałem, ale do filmu znowu ją powiedzmy sprawdzamy na miejscu dziury. To słuchajcie, jak wiecie, że tu już macie dziurę, to wyciągacie taką dętkę i następne co robicie, to zaznaczacie tą dziurę długopisem, czyli Nic innego, tak jak ja tutaj, zobaczcie sobie, X narysowałem. To jest u mnie kwadrat długopisem narysowany, już wcześniej narysowałem, nie teraz, bo już wiedziałem, gdzie jest ta dziura. To zobaczcie, narysowałem sobie kwadrat, który otacza tą dziurę, a X to jest przecięcie dokładnie na tej dziurze, czyli w tym miejscu po prostu będę musiał załadować łatkę. Nawet widzicie pewnie takie małe szczypnięcie, pęknięcie na tej dętce w środku tego właśnie kwadratu i tam właśnie damy sobie łatkę. I szybki kawał też sytuacyjny. Wiecie, co cykliści wożą w portfelu? Ale przynajmniej guma się nie marnuje, bo na pewno je zużywają. No dobra. <laughs> Dobra, słuchajcie, żeby załatać tą dziurę w dętce, no to potrzebujecie łatek. Łatki możecie kupić takie jakby gotowe. Jedne są oczywiście z klejem, które od razu same się kleją. Inne, które musicie użyć klej, czyli je posmarować po drugiej stronie. I jeszcze inne łatki, które są w sumie ok i są bardzo dobre, nawet chyba lepsze niż takie. To są te łatki, które sami sobie wytniecie ze starej dętki rowerowej. Macie dętkę, której już nie chcecie naprawiać, to ją tniecie na fragmenty, na okrągłe łatki na przykład i dętka stara, którą tniecie na łatki, jest bardzo dobra do wykorzystania z nich właśnie łatek, bo one są grubsze i mocniejsze, więc możecie wykorzystać dętkę albo kupić gotowe łatki, to naprawdę nie ma żadnego znaczenia. No dobra, słuchajcie, tu mam te dwie dętki. Już przygotowałem sobie dwie łatki. Dwie łatki na dwie dętki. Zobaczcie, mam oznaczone miejsca. O, jaka dętka już starodziejna. Słuchajcie, tu mam dwa miejsca zaznaczone. Tu jest jedno, tak jak to na tej Wam pokazywałem wcześniej, gdzie ten X jest i ten rozprucie. I tutaj powiem Wam, że takich dętek czasami nie warto jest naprawiać. Nie, czasami nie, ale czasami warto mieć nawet takiego starego trupa jako w zapasie, nie? Jak jedziecie gdzieś w daleką trasę, to lepiej mieć dwie dętki już stare, półtrupiaste, załatane, niż nie mieć żadnej dętki zapasowej, bo czasami łatwiej jest wozić dętkę zapasową niż łatki, klejenie i tak dalej. Dobra, słuchajcie, teraz tak, tą łatkę sobie musimy opędzlować, czyli tą folię musimy z niej zedrzeć, żeby dostać się do miodu, <laughs> czyli do łatki rowerowej. Dobra, następnie co musicie mieć, to oczywiście klej, butapren, jakikolwiek klej do łatania guma, skóra, do łatania no po prostu takich uszczerbków. Zobaczcie, co robię. Pokrywam najpierw powierzchnię sobie, gdzie będzie taka łatka. Jedną ręką to mi strasznie niewygodnie jest. A następnie tą łatkę w całości pokrywam też tym klejem. Dobra, klej sobie zakręćmy i czasami musicie odczekać, aż to podeschnie.
żeby się wiązało, ale ja nie czekam, od razu przypakuję łatkę. Zobaczcie, tak ruszam łatką, żeby rozprowadzić równomiernie na niej klej. Kolejna rzecz, którą musicie zrobić, to jest po prostu przytrzaśnięcie. Ja to przytrzasnę tutaj. Podłożyłem sobie pod nogę ławeczki treningowej te łatki z jednej strony jedną, z drugiej strony drugą tą łatkę, żeby ją dociskało coś ciężkiego. I zaraz na tą ławeczkę zapakuję jeszcze kufry z narzędziami, żeby to było dobrze dociśnięte. Pod ławkę podłożyłem te dętki, na których nałożyłem łatki. Przycisnąłem to wszystko ławeczką, na którą położyłem jeszcze dodatkowo kufry z narzędziami, żeby to było wszystko mocno dociśnięte. I to jest wszystko, co musicie wiedzieć o łataniu dętek od A do Z, czyli od początku do samego końca, jak to prawidłowo wykonać. Klejenie tego będzie mi trwało, dam temu 6 godzin, ale najlepiej na noc coś takiego robić wieczorem i wtedy niech całą noc po prostu one kleją przy przyciśnięciu, z rana sobie możecie już wziąć dętki. To jest po prostu najwygodniejsze rozwiązanie. Z mojej strony to tyle, dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam Was na następne filmy, trzymajcie się, cześć!